Nie ucz świni latać, bo i tak świni nie nauczysz latać, a tylko świnie zdenerwujesz. Tak mówi słynne powiedzenie. Co to znaczy? My często chcemy pomagać innym na siłę, bo mamy często na przykład syndrom ratownika, syndrom pomocnika. Chcemy tym ludziom pomagać. Ale jeżeli człowiek nie chce sam sobie pomóc, to ty za żadne skarby mu nie pomożesz. I warto to sobie w końcu wbić do głowy. Warto to zrozumieć. Bo im bardziej próbujesz komuś pomóc, to on jeszcze często nastawia się negatywnie na ciebie, bo ty chcesz go wyciągnąć z tego negatywnego toku myślenia, który każdy w sobie ma. Jeżeli ta osoba nie jest sama gotowa na to, żeby się z tym stawić sobie czoło, czy spojrzeć prawdzie w oczy, ty nic z tym po prostu nie zrobisz. Tak to jest. Dlatego nie marnuj swojego czasu i idź dalej swoją ścieżką. Pozdrawiam.